Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maryja, Matka naszego Pana Jezusa Chrystusa, tu w tym sanktuarium pokazuje nam źródło życia. Trzyma boskie ciało Jezusa i mówi, to jest źródło. Uczy nas takiego patrzenia na życie, by to, co przemija, mogło przemijać, a w nas została nadzieja ku wieczności. Ona pokazuje źródło życia i to chyba najpiękniejsze miejsce, gdzie można Bogu składać dziękczynienia za kolejny rok życia. Dlatego bardzo serdecznie witam dostojnego jubilata, księdza biskupa Tadeusza Werno, który zechciał tu, w tę dostojną rocznicę, Bogu powiedzieć dziękuję za dotychczasowe życie, za łaski otrzymane. Niech spojrzenie Maryi sprawi, że ksiądz biskup, tak jak Jezus chciał, będzie dzieckiem. Wobec Boga jesteśmy dziećmi i dlatego możemy z Jego miłości czerpać. Bardzo serdecznie witam księdza biskupa Edwarda, pasterza naszej diecezji, który przewodniczy naszej modlitwie, księdza biskupa Krzysztofa. Witam wszystkich kapłanów, którzy zgromadzili się na tej uroczystości, rodzinę księdza biskupa, wszystkich tu obecnych. Niech to świętowanie tych dostojnych urodzin księdza biskupa Tadeusza pomoże nam trwać w dziękczynieniu przed Bogiem za dar życia. A niech obecność Maryi, która tu mówi o miłości Boga, nauczy nas patrzeć szerzej na życie. Nie tylko przez doświadczenie chwili, przez cierpienie, ale z nadzieją, że Bóg, który to życie dał, to życie w nas zawsze zachowa. Prosimy księdza biskupa Edwarda o przewodniczenie naszej modlitwie.